Znajdujemy się w hotelu Spa doktor Irena Eris, z którym nasze technikum hotelarskie ma podpisaną umowę patronacką. To tutaj i w innych obiektach hotelarskich o wysokim standardzie, takich jak Mercure, Prezydent, Hotel Krynica, Hotel Czarny Potok, młodzież zdobywa umiejętności niezbędne do pracy w hotelarstwie. Praca na różnych stanowiskach pozwala praktykantom zapoznać się z trendami obowiązującymi w światowym hotelarstwie.
Znajdujemy się w hotelu Spa doktor Irena Eris Krynica-Zdrój. Hotel od wielu lat z sukcesem, mam nadzieję, współpracuje z zespołem szkół ponadpodstawowych imienia Jana Pawła drugiego w Krynicy. Często mamy tutaj naszych uczniów na praktykach, uczymy, sprzedajemy naszą wiedzę, nasze tajniki. Mamy nadzieję, że w przyszłości to też zaowocuje, że nasz zespół w razie potrzeby będzie mógł liczyć na nową kadrę. Współpraca jest owocna, bardzo, bardzo sobie to cenimy. Serdecznie zapraszamy.